Witamy Państwa bardzo serdecznie. Ogromnie się cieszę, że dobiegła końca zbiórka darów dla osób najuboższych mieszkających na terenie naszej gminy. Zbiórkę świąteczną przeprowadziły dwie instytucje, które działają na rzecz naszych mieszkańców. To jest Urząd Pocztowy w Wyrzysku, który reprezentuje pani naczelnik Urszula Skórska, oraz Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej, na czele którego stoi pani Hanna Łapacz. Jestem ogromnie wdzięczna naszym mieszkańcom za tak hojne serce okazane w tym najtrudniejszym, bo przedświątecznym czasie, oraz jestem ogromnie wdzięczna pracownikom Poczty Polskiej oraz Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Wyrzysku, że podjęli się takiej akcji.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję w imieniu Poczty Polskiej S A oraz pracowników Urzędu Pocztowego w Wyrzysku za ogromne wsparcie naszej inicjatywy zbiórki, gwiazdkowej zbiórki z Pocztą Polską. Jestem ogromnie wdzięczna za okazaną hojność i dobre serce. Dziękuję wszystkim Państwu za dary, które Państwo przynieśliście bądź kupiliście dla tych najmniejszych. Największym prezentem świątecznym dla Was będzie uśmiech tych najmniejszych oraz osób najbardziej ubogich w naszej gminie. Dziękuję serdecznie.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękujemy za wsparcie zbiórki. Zobowiązuję się, że wszystkie dary trafią do najbardziej potrzebujących mieszkańców naszej gminy. Dziękuję serdecznie.
Podsumowując tegoroczną akcję, doszłyśmy do wniosku, że musi być ona kontynuowana w przyszłym roku. Gmina Wyrzysk zawsze pomaga tym, którzy potrzebują. I mam nadzieję, że te prezenty, które tutaj Państwo widzą, podarowane tak od serca, będą Państwa tylko cieszyć. Życzymy spokojnych i wesołych świąt i mam nadzieję, że to, co Państwo otrzymają, również przyniesie Państwu ogromną radość. Wszystkiego dobrego Państwu życzymy.
Wesołych świąt!